Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Oczekuję na to, by być na twoim filmie jak kot kiełbasy. Miska z jedzeniem została zabrana ze swojego standardowego miejsca, żeby Rumbę mogła tam posprzątać i teraz kot ma RR 404. Dresiarz z kolegami, no co w ryj chcesz? No co, no co? Co się tak patrzysz? Dresiarz sam, nie patrz na mnie proszę. Kiedy masz już serdecznie dość, przypomnij sobie, po co pracujesz 5 dni w tygodniu po 8 godzin dziennie. Kiedy masz małe dzieci, godzina 16, godzina 16:15 wygląda na to, że mam kurę, która znosi ziemniaki. Nie mógł umyć rąk i już go nie ma. Coraz większe te krety. Kto to? To nasz kolega. Zazwyczaj pracuje z domu, ale dzisiaj nie wiadomo czemu, przyszedł do biura. Znalazłem rozpikselowany liść. Dziś rozpoczynam swój pierwszy dzień w gastro, dam znać jak wrażenia po zmianie. Piedole, nie robię. Nigdy nie słyszałam, żeby faceci się sobie przedstawiali. Skąd wiecie, jak kto ma na imię? Zwykle czekamy, aż usłyszymy, jak ktoś się do niego zwraca. Sklep dla dorosłych. Sklep dla jeszcze bardziej dorosłych. Zastanawia mnie, czemu ludzie tak zaniżają najem. Dziś w Krakowie kawalerka powinna z opłatami być po minimum 3000 zł, jak widzę za 2000 z opłatami to ręce opadają. Pacjent umówiony na teleporadę na godzinę 16:40. Wykonano połączenie, pacjent twierdzi, że jest na plaży i mam zadzwonić wieczorem, jak będzie wolny. Prawdopodobnie jest pod wpływem alkoholu. Ziomek patera, tera. Dobry wieczór. W mojej głowie pojawiło się dziś pytanie, na które może pan profesor będzie mógł odpowiedzieć, dlaczego na górnika mówimy górnik, skoro pracuje pod ziemią. Pozdrawiam serdecznie, bo słowo ziemniak było już zajęte. Strumień wody z nowej słuchawki prysznicowej. Strumień wody 2 miesiące później. Kiedy myślisz, że zaspałeś, sprawdzasz zegarek i okazuje się, że masz jeszcze godzinę spania. Kiedy próbujesz usiąść tak, żeby dym na ciebie nie leciał.
Kiedy prosisz mamę o hajsy, a ona każe przynieść ci torebkę. Kiedy jesteś babą Jagą i mieszkasz w lesie, ale lubisz nowoczesne formy. Wyślij mi to zdjęcie z wczorajszej imprezy, gdzie tak kozacko wyszliśmy, zdjęcie. Widok mojej szczęśliwej siostry jest dla mnie bezcenny. Jedź do Holandii mówili, będziesz spał na euro mówili. Kiedy słuchasz muzyki i tekst dotyka cię tak mocno, że nie wiesz, czy to ty słuchasz piosenki, czy ona słucha ciebie. Kiedy jesteś na diecie, ale miałaś zły i stresujący dzień, nie no, dzisiaj to zasłużyłam. Kiedy w dzieciństwie powiedziałaś mamie, że podoba ci się Mati z klasy drugiej B i usłyszałaś, jak ona opowiada o tym cioci Zosi, już nigdy ci nic nie powiem. Kiedy ona śpi w podkoszulku. Lustra potrafią być zdradliwe. Ja i moja ręka do kwiatów. Przebudzony ja, bo przypadkowo kopnąłem kota. Mój kot, który się obudził, bo przypadkowo go kopnąłem. Twarz kelnera, kiedy podczas składania zamówienia dalej nie możesz zdecydować się, co zjeść. Koszulka robi się stara i wyblakła, ja, teraz jesteś moją piżamą. Razem mogliby mieć wszystko. Ekologia po polsku. Siatka plastikowa, etykieta plastikowa, a w środku czosneczek. 1. Ekologiczny. Masz może zdjęcia w przeźroczystej bieliźnie albo w ogóle bez niej? Kurde, Adam, sorki, do Sary pisałem, za późno, sprawdź maila. Dziesięcioletni ja, pytający mamę, czy mogę iść z kolegami na dwór. Kochanie, rozwaliłam twój samochód, kto dzwonił? Była. Córka mówiła mi, że nie przepadasz za heavy metalem. Wie pan, według mnie heavy metal to satanistyczna muzyka dla boomerów. Zapraszam wypiedalać z mojego domu. Jak pokazać, że jesteś stary, nie mówiąc, że jesteś stary? Darmowy program do edycji wideo, zaloguj się, zakup premium, aby edytować wideo. Tak oto w mgnieniu oka zimowa depresja zmienia się w wiosenne pogorszenie nastroju.
Czekajcie, jeszcze ja. Sprzedaję takie maleńkie żółwiki, czasem się wpinają w skórę, ale to dlatego, że bardzo cię lubią. Pogoda w marcu już taka jest, godzina 7, godzina 12, godzina 15, godzina 22. Angelika, 25 lat, szukam młodego chłopaka z mieszkaniem. Tylko poważne propozycje. Samochód już mam z poprzedniego związku. Wiesz, co nie jest fajne, Bobby? Nieszanowanie pracujących za minimalną. Dostałam dwugodzinną wiadomość głosową od chłopaka. Po prostu zapomniał wyłączyć nagrywanie, jak powiedział dobranoc i nagrał 2 godziny chrapania. Wychodzę śmieci wynieść, a tu sąsiad ma chyba przypał z Uber Eats. Kiedy zdałaś sobie sprawę, że twoja podłoga nigdy nie będzie czysta z powodu wyborów, których dokonałaś? Wybory. Na komendzie pojawił się nowy dyżurny. Ja jestem chory i leżę pod kocem, też ja wyciągam telefon, mama, czyli już wyzdrowiałeś. Google w latach 70. Ja pracuję, płacę rachunki i ratę kredytu, żyję o chlebie i wodzie, mój kot. Zajęty ważną sprawą. Hop. Hasło? Miał. Witamy w tajnym kocim klubie. Przestronny apartament blisko centrum. Napisz strzałeczka w komentarzu, jak oglądnąłeś do końca.